Siema, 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 pozdrowienia z podziemia. To oczywiście Ziutkowy Karzeł. Dzisiaj gramy w Granny 4. Nieoficjalna Alfa 1.3. To jest nieoficjalna gra od A12, 12. Mamy tu tylko dwa tryby. Ghost, Granny, Grandpa and Angela don't see you. No creaking floor, second floor opened. Tu jest Granny moves a bit slower. A gdzie Grandpa i Angela? Nie wiem. No creaking floors, second floor open. Play. Gramy na Ezie. E12 Studio, tak. Fan game by E12. To jest intro też, nie? Gram w pierwszą wersję alfy gry, więc gra będzie miała wiele errorów. A to już widać jakiś. O kurde, to Angela idzie. Czyli ta druga babuszka, ta puszysta. <laughs> Ta puszysta Granny. Ale nie. O ja! Ty, ale my jesteśmy tacy szybcy? Winda już się automatycznie otwiera. Co? Ona jest taka szybka? A teraz jest wolna. Ej, co jest? Ta winda też jest mega szybka. Jest likely, co? I babcia przyszła. Taki dziwny def. Jest też dziadek. Babcia pewnie, ta Angel pewnie będzie pilnowała dołu. Babcia tego piętra i dziadek pewnie second floor właśnie. Okej. Tam coś było. Tam już coś było. Tam coś widziałem. O, jest! Jakiś akcelerator czy coś tam było. To cała posesja. O, jest też Slendrina. Ten fangame jest rozbudowany, widzę. Okej, gdzie pierwszy dzień? Nie wiem. Babcia.
Babcia, babcia! Ona jest szybsza ode mnie! Dzień pierwszy. Daj się ruszać. O. Co jest?
Do you want to play hide and seek?
Nie? Nie, nie, nie. Co tu mamy? Nie.
Do you want to play hide and seek?
Gdzie jest? Nie? Ona przechodzi przez drzwi. Nie. Słabo rozbudowana mapka. Pozwiedzajmy wyższe piętra w takim razie. Zamknijmy te drzwi i chodźmy wyżej, tu. Lokerki. Nie ma tu żadnej krytki? Safety. To jest tylko lokerki? Tu mamy w razie czego szafkę, w której możemy coś. Lift button. Tak! Ona jest bardzo szybka! Ja też potrafię być szybki.
Where are
Uuu, no, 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 ona ma speeda.
Do you want to play hide and seek?
Tak, ona jest mega szybka. Jeżeli się okaże, że to jest gra na speedrun. A jeżeli się okaże, że to jest zwykła gra, taka jak Granny.
Where are you?
Zdążę! Fuck! Nie! Jezu, dobrze, że fajny jakiś glitch działa. O, widziałem go na trailer. To są tylko 4 dni? Okej. <laughs> Spoko. Później jeszcze, jeżeli mi się nie uda tego przejść, to pozwiedzam sobie na Ghoście to wszystko. To nie marnujmy czasu i chodźmy teraz do góry, może? Jeśli to nie respi się randomowo, to tu powinien być ten klucz. Bo to było już na trailerze pokazane, więc to chyba się nie respi w takim razie.
Do you want to play hide and seek?
Mhm. Chodźcie, zawraca się! Idzie tutaj!
I see.
Tak! Ale dobra. Zrobiłem dużo za pierwszym dniem. Jeśli teraz zdążę pobiec, zamknąć te drzwi, pójść tu, ona też będzie szła. Tylko w tym rogu? Jestem sobie. Co? Jezu, już miałem stracha. To idziemy.
Działaj. Jest! Otwieraj się szybciej! Na trailerze się to szybciej otwierało. Okej. Automatyczny zjazd. Z takich luksusów korzystam. Jest to może jakaś tajna kombinacja? Chyba już jesteśmy na piętrze naszym, na parterze. Angelem? Angelem nas zaskoczy. Ona jest tam gdzieś. Otwiera sobie jakieś drzwi. Zamknięte. To jest coś nie. I need a tumbler. Jeżeli muszę... A nie, tam jest coś. Jeżeli ja będę musiał się wracać, to się wnerwię. Kucanie chyba widzę nie jest potrzebne, co? To są wieszaki. Czyli kucanie to jest niepotrzebne, a to? Magnetic door. Jak to umieszczę? Teraz? Tak. Jest. Nie ma Angela? Serio nigdzie? Może tam wyżej będą pozostali przeciwnicy. A nawet Slenderiny nie było. No to w końcu alfa, nie? To nawet nie jest beta, tylko alfa. Ale no, przeszliśmy to. Dzięki, że przeszedłeś grę. Myślę, że polubiłeś wersję alfy Granny 4. Aż w końcu sam deweloper zabierze się za scenę i tak dalej, za gameplay. No dobra. To będzie, widzę, krótki dosyć odcinek. No, 11 minut? Serio? Dwa podejścia 11 minut? Okej. To taki krótki nie jest. No dobra, jeżeli wam się w każdym razie odcinek spodobał, to zapraszam was do innych moich filmów, na przykład z Granny, z Geometry Dash, albo z Ice Cream, Mr. Meat, czy coś takiego. Nara.